Dzień dobry Państwu. W wideokomentarzu Christianitas witają Państwa Paweł Grad i Tomasz Rowiński.
I Tomasz Rowiński.
Dzisiaj porozmawiamy o y, rzeźbie, instalacji, a może pomniku y, Jerzego Kaliny, Zatrute źródło, która w ostatnim czasie wzbudziła wiele komentarzy i kontrowersji w internecie. Chyba głównie istniała głównie w świecie memów, mam wrażenie. Czy to był taki podstawowy sposób komentowania tego zdarzenia. Yy, Komentarzy było wiele, ja się w ogóle zastanawiam po zastanowieniu się nad tym y, tematem, czy właściwie jest o czym rozmawiać tak naprawdę.
Tak, właśnie wymyśliliśmy sobie temat, na który niespecjalnie wiemy, czy jest coś sensownego do powiedzenia, ale
Znaczy wiesz, czuję się, czu, czuję się zmuszony jako redaktor rozmawiać na temat, który wzbudzi emocje, ale pytanie jest takie, czy rzeczywiście jest o czym mówić.
to znaczy można sobie zadać pytanie, dlaczego jednak tak dużo emocji ta instalacja wzbudziła wśród publiczności. Tak? I można powiedzieć, że jest to inna publiczność niż zwykle mamy do czynienia z jakimiś takimi właśnie, nie wiem, reakcjami oburzenia, kiedy w sztuce pojawia się wątek religijny. Tak? Jakiś, jakąś tu mamy zmiany i wydaje mi się, że to jest dla nas jakoś ciekawe w całej tej sytuacji i że to też jest społecznie jakoś ciekawe, nawet jeżeli dotyczy jakiejś tam bańki internetowej, tak? Może rzeczywiście dyskusji w mediach społecznościowych, no ale jednak to się dzieje. Publicyści, osoby, które jakoś tam są w kręgu, nazwijmy to, sfery publicznej, jednak się na ten temat wypowiadają, komentują, śmieszkują, tak? Różne są jakby sytuacje. No więc coś tam wokół tego się dzieje, coś jakby, jakiś efekt Jerzy Kalina osiągnął.
No właśnie, ale chyba podstawową reakcją, przynajmniej w tym środowisku, o którym teraz powiedziałeś, no właśnie był, był śmiech, rozbawienie, trochę może oburzenie. Właściwie co tak naprawdę tutaj jest zabawnego w tej rzeźbie?
No właśnie, no nie wiem, a czy mo- można by się zastanowić nad tym, jakby jaka jest w ogóle ta, ta reakcja na, na, na sztukę, tak? Kiedy pojawiają się wątki religijne, bo oczywiście ta, ta instalacja Kaliny nawiązuje do tej dawniejszej instalacji, tak?
Tak, Cattelana.
Która była w Muzeum Narodowym, tak? Jeśli pamiętam.
W Zachęcie chyba była wystawiona.
W Zachęcie była.
Znaczy ona w ogóle się pojawiła wcześniej, ale w Polsce jakby po, wędrowała, tak, na zaproszenie.
Tak, bo ona wędrowała. No i tam oczywiście była bardzo podobna figura Jana Pawła drugiego, tylko ten głaz papieża przywalał, że tak powiem.
A tutaj w...
No i był, był, były kontrperformance, czyli że ten kamień został zwalony wtedy przez, chyba tak, zdaje się przez posłów, więc jakby była taka reakcja.
zwalony, tak. Przez posłów Z H N-u, zdaje się.
No i właśnie, dla, i wtedy to była poważna sztuka i atak na poważną sztukę i w ogóle Kołtun zaatakował poważną sztukę, a teraz kiedy mamy tego papieża, który trzyma ten głaz, jest prawie, że to wszystko identyczne w innym zestawieniu, no to właśnie mamy, mamy memy, mamy jakieś takie podrażnienie, że coś tego typu zostało w ogóle przedstawione.
Tak, no. Tak, no sytuacja się, sytuacja się jakby odwróciła, tak? Wtedy oburzeni byli chyba, zdaje się, część jakby opinii związanej bardziej powiedzmy z prawicą czy, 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 czy z Kościołem katolickim, natomiast y, Mainstream taki dziennikarski raczej był pod wrażeniem odważnej, krytycznej sztuki, która budzi nieoczywiste emocje w stosunku do ważnej postaci, jaką był Jan Paweł drugi.
Tak.
Tutaj chyba rzeczywiście kluczowe jest to, że mm, mm, chyba inny sposób reakcji niż taki, który czyta tą rzeźbę w jakimś kluczu, powiedzmy, ideologicznym, tak, no bo to jest jakby te, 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 ten, ten rodzaj rozbawienia czy oburzenia ma taki wydźwięk, czy wpisuje się po prostu w, w pewną wojnę ideologiczną w Polsce. Chyba nie bez znaczenia jest to, że Kalina jest w ogóle autorem kojarzonym powiedzmy z prawicą, zresztą autorem też przecież mm, pomnika ofiar katastrofy smoleńskiej na Placu Piłsudskiego.
Mhm.
Eee, Jan Paweł drugi też nie ma w ostatnim czasie, w ostatnich latach yy, dobrej jakby sytuacji.
Dobrych przedstawień.
Tak, jeśli chodzi o, o, o pomniki w Polsce i to wszystko chyba do, do kupy sprawiło, że no, w ogóle nikt nawet przez chwilę nie miał ochoty za bardzo zastanawiać się, czy jest to sztuka krytyczna, czy nie.
<laughs>
Po prostu czytano to jako... Aha, jeszcze ważne jest to, że mamy do czynienia z y, mm, instalacją umieszczoną w placówce podległej Ministerstwu Kultury, a więc też jest kolejny, to jest odczytane w ten sposób, że jest kolejny przykład jakby zawłaszczania przez prawicę tej przestrzeni instytucji publicznych.
Mhm.
Tak? No właśnie, a to jest swoją drogą, to, to jest instalacja czy pomnik? Bo ja słyszałem takie głosy, które obawiały się, że to zostanie na stałe i na stałe oszpeci, oszpeci wejście do Muzeum Narodowego.
Nie, wydaje mi się, wydaje mi się, że jest. Wydaje mi się, że to jest jednak instalacja, ale nie sprawdziłem tego do końca. Wydaje mi się, że to jest czasowa taka prezentacja. No w sumie zobaczymy. Ale to by znaczyło, że właściwie cała ocena tego typu właśnie wydarzeń to ma charakter czysto polityczny, że być może te wydarzenia sprzed lat, tak, zachęty, też tak naprawdę miały czysto polityczny wymiar, że jedni mogli przywalić papieża, można powiedzieć, tym głazem, chociaż oczywiście w katolickim wtedy, w katolickich mediach były takie interpretacje, które próbowały niuansować, że to jakiś ciężar, prawda, odpowiedzialności.
No właśnie.
Pamiętam tego typu, znaczy posłowie Z H N jednak w tej samej prostocie, co nazwijmy to liberałowie i lewica, tak, sprawę ocenili i zdjęli ten, ten głaz. To zresztą jest ciekawe, bo jakby jeżeli ta sztuka krytyczna często głosi jakąś formułę otwartości, to zwykle na te rzeczywiste reakcje otwartego działania, czyli ingerencję w daną instalację, zwykle są jednak takie agresywne i obronne. I to mieliśmy, mieliśmy to do, z tym do czynienia.
Tak, zresztą zresztą pamiętam taką wypowiedź Cattelana, czyli autora tej rzeźby sprzed lat dla Nona Ora z przygniecionym papieżem, który ze zrozumieniem odnosił się do interwencji posła Z H N-u.
Czyli lepiej niż y, opinia publiczna, nazwijmy to u nas.
Tak, więc jakby okazuje się, no właśnie, to jest, dochodzimy do takiej kwestii, która myślę, że jest istotna w tym samym temacie, to znaczy yy, powiedzmy, no możemy się oburzać tam, czy nie, może nie oburzać, tylko jakoś czuć się zmęczeni tym sposobem dyskusji, jaki mm, i w jaki jest ona prowadzona na ten temat, yy, mówić, że wszystko zostało upolitycznione, nikt nie dyskutuje o sztuce, tylko się po prostu od, odgrywa swoje, czy odtańcowuje swoje plemienne ple, ple, rytuały, ale z drugiej strony no pytanie, czy w ogóle jest, yy, można postąpić inaczej ze sztuką, która jest tworzona z taką intencją, że jakby porusza się poza w ogóle, bo to akurat Jerzy Kalina wprost mówi, tak, że on jakby kryterium piękna, czy jakieś takie klasyczne rozumienie estetyki, no nie jest, czy nie jest, nie jest tym kryterium, którym się kieruje, tworząc swoje dzieła, to on jest znany w ogóle z takiej, powiedzmy, sztuki interwencyjnej, która właśnie ma budzić emocje, te emocje polityczne, społeczne.
Tak, rytuały różne. Mhm.
I więc jakby można powiedzieć, że te, te dzieło jest z miejsca obliczone na to, żeby być, no, nie być po prostu dziełem sztuki w takim klasycznym rozumieniu, tylko właśnie jakimś rodzajem interwencji, zabranie głosu, tak, czy wzbudzenie emocji. Więc być może to po prostu jest nie, nie może to słabość tej sztuki po prostu.
No mi się wydaje, że w ogóle to, co na początku, na początku powiedzieliśmy, że nie wiadomo, czy o czym jest rozmawiać. Ja myślę, że trochę wynika z tego, że gdybyśmy teraz mieli o tym rozmawiać jako o przedmiocie sztuki, to rzeczywiście nie wiedziałbym nic, co na ten temat można powiedzieć, bo do mnie nic nie mówi ta instalacja. Dopiero zaczynamy sobie rozmawiać o właśnie o kontekstach, komu się spodobało, kto komu nacisnął na odcisk i dopiero jakby ten tego typu performance jakby zaczyna żyć, tak? Znaczy staje się to jakimś obiektem, co do którego ludzie się jakoś pozycjonują, prawda, społecznie, rozpoznają swoje właśnie pozycje polityczne, jakieś tam ideowe, bo tak naprawdę to, no to nic z tym nie ma, ani to ładne, tak, no brzydkie, na, trzeba by powiedzieć, tak, i właściwie też i wymowa też jest trudna do, do odczytania, to znaczy można cokolwiek właściwie przypisać temu, temu, temu te, tej instalacji.
Tak.
I o samej instalacji to ja nie mam nic do powiedzenia faktycznie.
Tak, zresztą, no już tak kończąc, jeszcze warto w tym kontekście zauważyć, czy, czy spojrzeć na to, jak do tematu próbował się ustosunkować biskup Janocha, który został, został poproszony o napisanie eseju do folderu, który miał towarzyszyć tej instalacji, ale ostatecznie to się nie udało, jak sam powiedział, przy jakby temat był zbyt, no jakby pod, pod pewnym względem go przerósł, natomiast wygłosił taki rodzaj wykładu przy okazji odsłonięcia.
A, właśnie. Tak.
To jest moim zdaniem ciekawe, bo właśnie pokazuje to, o czym mówisz, że y, ludzie, którzy mają, mają, a, a my tutaj powiedzmy nie jesteśmy krytykami sztuki, nie, nie znamy się na sztuce, natomiast biskup Janocha jest jakby no, za, za, zawodowym, tak, jakby znawcą sztuki, profesorem y, mm, i nawet on, miałem wrażenie, jakby zderzył się ze ścianą, tak, podczas tej interpretacji, bo właśnie próbował, próbował trochę tak powiedziałbym, yy, no, ułaskać, tak, ten temat, znaczy czy próbował wpisać ten, to, to zatrute źródło po prostu w, w jakiś nurt takiej artystycznej refleksji nad postacią papieża.
Nie znamy się na sztuce. Po prostu.
To jego przemówienie zresztą dostępne na stronie Kaju, no mi się wydawało nieprzekonujące, znaczy miałem wrażenie, że jakby na siłę próbuje nadać sens, którego tam nie ma i w efekcie to jest bardzo ławicowe, nieuchwytne, a to, co tak naprawdę jest istotne w tej rzeźbie, no to są te emocje, tak, które są no, bardzo wyraziste, ślepe i po prostu się ze sobą, sobą zderzają.
Może musiałby dużo nieprzyjemnych rzeczy powiedzieć o tej instalacji.
Wolał zmilczeć.
Gdyby nie był biskupem, to może by powiedział, ale jak wiemy, biskupi muszą tylko miłe rzeczy mówić, więc Powiedział taką laurkę, która zresztą nie została wydrukowana, tak?
Może tak.
Ponieważ ostatecznie tylko jako przemówienie się pojawiło, no i w internecie, no ale internet się nie liczy.
Tak.
Myślę, że w pojęciu biskupa, który jest naukowcem. No i, i tak to jakoś przez to przeszedł, po prostu przebrnął przez taką laudację.
My nie, my nie jesteśmy biskupami, nie musimy być mili, ale mam nadzieję, że nie byliśmy też zbyt niemili, jednak patrzymy na to.
Mam nadzieję, że dla nikogo nie byliśmy mili, ani nie mili.
No właśnie, nie, patrzymy, patrzymy w ogóle z sympatią na to, na to, na tą całą sytuację. Bardzo Państwu dziękujemy. Jeśli materiał się Państwu podobał, zachę- zachęcamy do y, subskrypcji i kliknięcia dzwonka powiadomień. Natomiast w opisie filmu znajdą Państwo informacje dotyczące możliwości prenumeraty naszego czasopisma i innych form jego wsparcia. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.